Za chwilę tutaj do naszego czerneńskiego klasztoru dotrą bracia karmelici bosi z naszych obydwu prowincji, tak warszawskiej, jak i krakowskiej, w jednym celu, aby wspólnie nagrać piękną płytę chorałową poświęconą w całości postaci świętego Jana od Krzyża, a płyta będzie związana z jubileuszem czterystupięćdziesięciolecia istnienia naszego zakonu.
Właśnie, niestety.
Chorał to drugie imię ciszy, a z drugiej strony chorał jest pokorną służebnicą liturgii. I chyba te dwie rzeczywistości najbardziej mnie też właśnie w liturgii mszy świętej dotykają. Z jednej strony cisza, z drugiej strony ta służebna funkcja chorału, która naprowadza na to, co, co jest najważniejsze, na kontemplację Boga Trójjedynego.
Chorał według mnie jest naprawdę przepiękną formą modlitwy. I kiedy tak razem wspólnie z braćmi go tutaj mamy możliwość śpiewać, no to niezaprzeczalnie mogę stwierdzić, że Bóg jest wtedy bardzo blisko nas.
Chorał to muzyka kontemplacji. I kto potrafi pośpiewać chorał, kto potrafi go wykonać, a nawet kto nie potrafi, a chce, to z czasem się nauczy. I jest to sposób pewny do osiągnięcia kontemplacji, do wejścia w modlitwę.
Jesteśmy tutaj w Czernej, w pięknym sanktuarium położonym w miejscu pełnym zieleni, pełnym ciszy, pełnym kontemplacji. Z braćmi karmelitami bosymi nagrywamy projekt chorałowy świętego Jana od Krzyża. I tak jak to miejsce wybraliśmy też po to, żeby zanurzyć się właśnie w tej ciszy i wykonać jak najlepiej muzykę, która z ciszy jakby wypływa i do ciszy prowadzi.
Dlaczego chorał karmelitański? Chyba przede wszystkim dlatego, że współczesny człowiek, żeby znaleźć Boga, musi najpierw odnaleźć ciszę, a chorał może naprawdę mu w tym pomóc.
Bóg ma dwa imiona, do których lubię powracać. Piękno i wspólnota. A chorał doskonale mi o tym przypomina. Dźwięki uporządkowane i wspólnota, którą jej wykonuje.
Sam odbieram ten czas jako bardzo intensywny. Czas oczywiście pracy nad, nad muzyką, nad melodią, nad akcentami, nad intonacją. Też czas uczenia się, jak wykonywać chorał przy pomocy też pani Ewy Domagały, co, co było szczególnie no, ubogacającym doświadczeniem, wymagającym, ale ubogacającym.
Bracia karmelici są wyjątkowo zdolni.
Obdarzeni są pięknymi głosami. Tak, nawet się nie spodziewałam, że, że taka wspólna praca wydobędzie aż takie piękno.
To wielka radość być tutaj, w takim miejscu, w takiej wspólnocie i śpiewać o świętym Janie od Krzyża, który nie tylko dla karmelitów jest mistrzem. Ja się bardzo cieszę, że mogę akurat z karmelitami śpiewać, modlić się.
Chorał łączy ludzi, uczymy się razem śpiewać, razem siebie słuchać nawzajem, nie tylko w muzyce, ale też myślę w życiu, w naszym powołaniu jako bracia Najświętszej Marii Panny z Góry Karmel.
Nigdy wcześniej nie śpiewałem tych chorałów. Dla mnie to jest otwarcie nowego świata.
To absolutnie pierwsze nagranie tych chorałów. Nikt wcześniej ich nie nagrywał, dotychczas istniały tylko na papierze. No i mam nadzieję, że dzięki tym nagraniom będą miały okazję ożyć.
Przyjechałem z braćmi postulantami. Sam bym nie przyjechał, ale przede wszystkim przykłady pociągają, dlatego jestem.
Zapomnieć wszego stworzenia, pamiętać na Stwórcę swego, strzec wewnętrznego skupienia i kochać umiłowanego. Oto całość doskonałości według naszego ojca Jana od Krzyża.
Chorał jest przede wszystkim dla mnie modlitwą pozwalającą na doskonałe uwielbienie i adorowanie Boga, do której On sam mnie zaprasza.
Zacząłem śpiewać w postulacie, no i już nagrywam płytę. Tak przemienia po prostu postulat, dobre, dobre towarzystwo braci.
Jestem z Litwy. Uczę się język polskiego sześć miesięcy. To znaczy, że mówię troszeczkę po polsku, ale nie bardzo dobre.
Jak jechałem tu na nagrania, usłyszałem udanego wypoczynku. I to było dla mnie takie zaskoczenie, bo myślałem, że jadę tu tak bardziej powiedzmy pracować, bo to nagrywałem płytę, to trzeba przecież śpiewać, ćwiczyć i tak dalej. Ale w sumie ten dzień już czy dwa tu siedzimy i w sumie jest to taki odpoczynek, bo to jednak jest taka praca duchowa i w relacjach tutaj z braćmi, tu świetna atmosfera jest, naprawdę odpoczywam.
Bardzo się cieszę, że mogę wziąć udział po raz kolejny w nagraniu chorału w Karmelu w Czernej. Jest to wyjątkowe miejsce i nagranie z wyjątkowymi ludźmi. Także bardzo się cieszę, jest to dla mnie wyjątkowy czas.
Bardzo lubię śpiewać chorał.
Na tym miejscu chciałbym wyrazić niezmierną wdzięczność Bogu, który włożył w serca nas, karmelitów, młodych karmelitów, pasję śpiewu, pasję chorału.
Wykorzystaliśmy ją, myślę, bardzo dobrze. Trzy lata temu przygotowując płytę Sancta Mater Theresia, w całości poświęcona postaci świętej Teresy od Jezusa. I w tym roku realizując płytę związaną ze świętym Janem od Krzyża i jubileuszem czterystupięćdziesięciolecia powstania naszego zakonu karmelitów bosych. Dziękujemy naszemu ojcu generałowi, który zachęcił nas do tworzenia tego projektu. Dziękujemy naszym prowincjałom, tak prowincji warszawskiej, jak i prowincji krakowskiej. Dziękujemy pani Ewie Domagale, która będąc mistrzynią chorału, naszego karmelitańskiego chorału, wspaniale nas przygotowała, miała wobec każdego z nas wiele cierpliwości i umiejętności wydobywania tych pokładów możliwości, które przecież w każdym z nas się znajdują, bo przez Twórcę zostały nam dane. Dziękujemy panu Robertowi, który jako dzielny akustyk i realizator dźwięku miał też tyle samo cierpliwości, aby nas słuchać, nagrywać, wszystko to wspaniale zmiksować, zmontować i przygotować ostatecznie do wydania. Przede wszystkim dziękuję moim współbraciom, karmelitom bosym, którzy zdecydowali się na ten niezwykły projekt, znaleźli na to czas, znaleźli na to chęci i dzięki tej naszej niezwykłej wspólnocie tutaj stworzonej w czerneńskim klasztorze powstał wspaniały projekt, wspaniała płyta w całości poświęcona wielkiemu świętemu naszemu ojcu Janowi od Krzyża. Bardzo dziękuję wszystkim, pozdrawiam, ojciec Mariusz, karmelita bosy, odpowiedzialny za cały projekt.
Zapraszam wszystkich do słuchania, a przede wszystkim do modlenia się z muzyką chorałową, z muzyką kontemplacyjną i pozdrawiamy wszystkich tych, którzy będą słuchać i modlić się z nami, e, wspominając i wzywając orędownictwa świętego Jana od Krzyża.